Widziałeś te komentarze odnośnie składu? Sam hejt. Trzeba coś podziałać, tak nie może być.
Trochę późno, co? No ale nie ma co siedzieć. Trzeba działać. Trzeba przede wszystkim, jak to mawiał Janusz Wójcik, dzwonić. Budowanie składu zaczniemy od młodzieży. Przede wszystkim musimy zbudować piątkę na drużynowe Mistrzostwa Polski Juniorów. Mamy trzech wychowanków. Adrian Przybyło, Kryspin Jarosz, Patryk Surowiec. Nasi wychowankowie w tym roku będą mogli pokazać się ze swojej jak najlepszej strony. Kolejny Franciszek Majewski. W tym chłopaku drzemie duży potencjał. Słabszy ten sezon, dużo problemów, ale wierzę, że kolejny będzie dla niego przełomowy. Zawsze chciałem mieć rudego Brytyjczyka w składzie.
Ty no nie mów, że Biuleja nam ściągasz do składu.
Nie no, Daniel Bewley to nie. Zostawmy, żeby zarząd klubu nie miał długów 8-milionowych. Tym Brytyjczykiem będzie Anders Rowe. Zawodnik U24, ostatni rok jako 24-latek, myślę, że ma wiele do udowodnienia. Zresztą jeździł na naszym torze, widać, że to jest zawodnik waleczny. Myślę, że będzie dobrym uzupełnieniem tego składu. Kolejny U24. Myślę, że w tym chłopaku drzemie naprawdę ogromny potencjał. Krzysztof Sadurski. Po dobrym sezonie w KSŻ-cie czas dać mu szansę w drugiej Metalkas Ekstralidze. To będzie dobry ruch. Pierwszy senior? Duńczyk. Spokojnie, nie taki stary. 28-letni Anders Liager. Na naszym torze to naprawdę bardzo mocny zawodnik, który zawsze dobrze czuje się przy Hetmańskiej 69. Dobrze widzę go w Rzeszowie. Kolejnym seniorem myślę, że będzie Mateusz Szczepaniak. Facet doświadczony, zawodnik, który naprawdę jest waleczny. Miałem okazję z nim współpracować w innym klubie i wiem, na co go stać. Kolejnym seniorem mój dobry znajomy jeszcze z czasów krakowskich, schodzący z Ekstraligi, Rasmus Jensen. Więc kolejny Duńczyk, który w tym sezonie miał troszkę problemów, ale myślę, że na poziomie drugiej Metalkas z Ekstraligi będzie naprawdę jednym z czołowych zawodników. Spokojnie stać go na top 5. Jak to mawia Tomek Hajto, truskawka na torcie, Oskar Pfeiffer. Kolejny zawodnik schodzący z Ekstraligi, znakomity startowiec, bardzo dobry człowiek i myślę, że jeden z liderów naszej drużyny w przyszłym sezonie.
Jeden z liderów? To kogo masz jeszcze na myśli?
Ten telefon jest magiczny, ale niektóre sprawy potrzebują troszkę więcej czasu.